Halo, witam serdecznie. Z tej strony Michał i rozpoczynamy przegląd rowerów. Dzisiaj mamy 21 lipca 2021 roku, więc jeżeli oglądasz ten film miesiąc albo 2 miesiące później, ten przegląd pewnie już jest nieaktualny. Natomiast wybrałem tutaj klientowi fajne rowery i możecie zobaczyć, co mniej więcej wybraliśmy. Generalnie warto szukać ostatnio rowerów na Marketplace, ponieważ takie rowery trafiają się dosyć fajne z Marketplace'u. Tutaj mamy akurat większe ramy, które są dużo trudniej dostępne niż te mniejsze, więc przejdziemy przeglądem rowerów. Nadal ten Giant jest aktualny i wygląda bardzo fajnie. To jest Giant Trans 4, znaczy trójka, przepraszam, pewnie. I to jest rower z dużą ramą, będzie tutaj sporo baterii, jest na bardzo dobrych firmowych zawieszeniach Foxa z przodu i na dobrym damperze z tyłu. Taki rower jest również na tarczach 203 osadzonych, z tego co widzę. Dlatego jest to bardzo ciekawa propozycja dla osób, które chcą go zelektryfikować. Cena jest nie najniższa, natomiast rower jest ładny stylistycznie, jest na bardzo dobrej klasy właśnie o sprzęcie, ma też ładne opony. Ma fajną tą przednią obręcz, bo tylna pewnie zostanie i z tyłu ma ośkę, która nie powinna być osią sztywną. Jest na szybko zamykaczu, więc da się go przekonwertować na elektryczny. Hamulce są hydrauliczne. No i słuchajcie, przechodzimy sobie do kolejnych propozycji. Zobaczymy jeszcze parę zdjęć tego roweru. Jest on na X-Techu, na korbie na Halotech, więc podzespoły elektryczne będą z nim również kompatybilne. Tak rower się prezentuje. Myślę, że jest to bardzo ciekawa propozycja do konwersji roweru na elektryczny. Przejdziemy sobie do kolejnej propozycji. Słuchajcie, jest taki Giant. To jest rower na kołach 29 cali. Natomiast jest on na hamulcach również hydraulicznych. Poza tym jest to rower dla osoby wysokiej, więc tutaj no też trzeba mieć na uwadze to, że osoba, która jest wysoka, musi mieć większą ramę. Niektórzy bardzo chcą na tych 29, więc jest to jedyna propozycja w naszym zestawieniu na kołach 29 cali. I taki rower jest ogólnie dostępny. Jest jakiś serwis robiony, nie jest jakoś stary, nie jest styrany. Fajnej marki, także można coś takiego sobie nabyć. Wracając do naszych 26, które się jednak zdecydowanie lepiej elektryfikuje na elektryczny.
Mamy kolejny rower. Budżet jest w granicach do 3000 zł przy tego przeglądu. Słuchajcie, takie rowery miesiąc, dwa miesiące temu były tańsze o około 30%, także bardzo duża różnica w cenie. Natomiast no, w tym momencie są ceny takie, a nie inne. Po sezonie dopiero ceny spadną, jak zaczną się wystawki w Niemczech, jak Turcy zaczną tym obracać, więc taka późna jesień to będzie następna dostawa fulli i będą znowu dobre ceny. Natomiast te rowery z wystawek też są w różnym stanie. To są raczej rowery trochę bardziej od osób prywatnych, więc szukaliśmy takie droższe dla Was rowery na bardzo dobrym osprzęcie, właśnie wszystkie. Ten wahacz jest tutaj trochę mniej solidny, tak jak widać tego mięska jest tutaj zdecydowanie mniej. To jest rower typu XC. Natomiast duża rama, 22 cale. Z Canyona nic nie ma, bo żeście wszystko wykupili z poprzednich przeglądów rowerowych. To co Wam podrzucałem, wszystkie Canyony z ramą 20-21 cali, wszystko jest wykupione, więc no, jest taka propozycja dla osób wyższych i to jest praktycznie jedyna propozycja, która ma taką super fajną, wysoką ramę. No i to jest ten Stevens. On jest na Foxie, jest też na Foxie z tyłu, także to są najlepsze zawieszenia jakie są. No i generalnie warto oglądać. Ja nie mówię, że te rowery, które ja tutaj zapodaję, warto kupić. Je warto zweryfikować dopiero stan techniczny na etapie tego, co ja tutaj przedstawiam. Stevens. Mamy kolejną propozycję. Ciach. Jest to Cube AMS. Tak? Czy nie? Nie. Jest to Focus. A jest to Focus na zawieszeniu Manitou bodajże z tyłu. Fox jest chyba z przodu. Albo jakiś RockShox, coś dobrego. Jest to rower dosyć duży. Rama około 20 cali, także też powinien Wam wejść tutaj bez problemu akumulator. Czy on? Nie, to są właśnie jakieś dziwne szybko zamykacze. To raczej nie jest ośka sztywna, mam nadzieję. Trzeba by to też zweryfikować na miejscu. Nie, jest oś raczej otwarta, bo tu jest generalnie wahacz. Aczkolwiek trzeba zobaczyć. Raczej jest otwarta. Dobra, i tu mamy bardzo fajny rower na hydraulice. Już tarcze niestety 160, więc są do zmiany na większe przy elektryfikacji. Natomiast też bardzo fajna baza, duża rama. Cena w miarę rozsądna. Na razie mamy budżet do 3000. Więc no tutaj te rowery są też designersko ładnie dobrane. Myślę, że na fajnym osprzęcie. I przechodzimy sobie do kolejnej propozycji. Focus był. Teraz jest coś innego. Mniejsza rama dla trochę mniejszych osób. Jest to rower takiej mniej znanej firmy, ale na fajnym osprzęcie. Rama 17, więc bidonu tu już nie wsadzicie. Jesteśmy zmuszeni zrobić skrzynkę, ale ta skrzynka pomieści około 100 ogniwek, więc jeszcze ma to jakiś sens. Generalnie, co jeszcze się udało znaleźć?
Proszę bardzo, mamy Cuba MS Pro w cenie rozsądnej, na otwartej osi, na dużej ramie, dla osób, chyba 20 rama, tak, dokładnie. Dla osób, które mamy Manitou Oscarę, bardzo dobry amortyzator z przodu, dobry damper firmowy, cenę niewygórowaną, 2,5 tysiąca, rower full, miękki na crossowym zawieszeniu, także powiem tak, nic tylko brać. Ogólnie to trzeba oczywiście zweryfikować jeszcze stan techniczny, ale cena jest naprawdę niezła. I rower jest designersko też fajny, nie? Także jest tu jakiś smaczek. Dobra, lecimy sobie dalej. Tu jest wybrany Cannondale Meta. To są rowery zjazdowe, bardzo mocne, bardzo wytrzymałe. Czemu on się znalazł w naszym zestawieniu? Słuchajcie, ma mniejszy trójkąt, natomiast te ramy są tak zarąbiście dobre, że po prostu ja bym to brał na zawieszeniu Foxa, na zawieszeniu Foxa z tyłu, więc na hydraulicznych tarczówkach oczywiście przód, tył, oś jest na QRC, więc to jest no rzecz taka naprawdę fajna, natomiast no rama pomieści z 90 ogniw, także tutaj mamy wąskie gardło tego roweru, natomiast pod każdym innym względem zobaczcie, jakie są zastrzały porobione fajne. Tu jest zastrzał na górze, zastrzał na dole, tu jest zastrzał do amortyzatora też zrobiony. Te ramy po prostu to jest klasa roweru i robimy idealnie trójkątną skrzynkę. To jest prosta skrzynka, nie będzie trzeba jej wycinać w żaden sposób. To jest super generalnie w tym. No i to jest coś, co bym też kupił. Co sam się zastanawiam, czy nie kupić, mówiąc szczerze. Bo cena jest tutaj bardzo niewygórowana. Klocki do wymiany, no to nie jest koszt skreślający rower. Natomiast opony Gex są bardzo dobrymi. Mniej znane, aczkolwiek ja jeździłem kiedyś na Gexie Saguaro. Fajne oponki, w deszcz tylko średnio, natomiast tak to bardzo fajne. Ogólnie co jeszcze mamy? Co jeszcze temu klientowi podsyłaliśmy ciekawego z naszych propozycji? Mamy tutaj też coś fajnego. Duża rama, 19, 19,5 cala bodajże. O, 18, nie trafiłem. Generalnie RockShox, znaczy tu jest Suntour, tutaj mamy Manitou, także damper jest lepszy, no ten przód już jest bardziej budżetowy. Co prawda jest dobry Suntour, Suntour klasowy, mamy Avidy BB7, to są mechaniczne hamulce, ale to jest najwyższa klasa Avidów, więc to też całkiem dobrze hamuje. Podobnie z dwutłoczkową hydrauliką Shimano, także generalnie to jest na osprzęcie XTK, no i rower za dwójeczkę, tak, więc cóż tu dużo chcieć. Generalnie bardzo fajny rower do elektryfikacji i myślę, że z tą crossową amortyzacją można się pokusić o włożenie tutaj dużego bidonu. Mały wejdzie na pewno, ten 17,5, 24,5 nie wiem. MXUS oczywiście 6T do takiej konwersji, bardzo fajna rzecz. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Generalnie Także nie mówcie, że nie ma. Ten Stevens już się przewinął. Podesłałem klientowi dwa razy. Tu jest jeszcze Cube setka. 3450. Mamy tutaj Cube'a, jest delikatnie schowany amortyzator. Podejrzewam, że on jest na linkę, więc prawdopodobnie jest to on do wysunięcia. Myślę, że nie ma tak beznadziejnego skoku. No to by trzeba było zweryfikować, zobaczyć. Na Deorce, na fajnym osprzęcie Magura, hamulce hydrauliczne, korby, Deorki, Elixa, także to jest wszystko na Hallow-Techu. Manitou Radium, bardzo spoko amortyzator, sąsiad właśnie zaczął remont robić. Generalnie RockShox Reba, ja zaraz lecę, słuchajcie, do lokalu, do MG Volta. Natomiast prosiliście o przegląd, no i muszę wam się wywiązać z danej obietnicy. To było Canyon Nerve XC. Rower, który w tym zestawieniu nie wychodzi na pewno najlepiej, natomiast jest to trochę większa rama. Tutaj na pewno duży bidon wam tu wejdzie. No i są też firmowe zawieszenia. Rower jest troszeczkę może bardziej, znaczy mniej taki designerski niż te Cuby wszystkie, aczkolwiek też jest bardzo dobra rama, jest bardzo leciutka. Także jest chyba niestyrana kaseta z tego co widzę. Jest na X-Techu oczywiście, także jest też na dobrym osprzęcie. No i słuchajcie, ja wam powiem ogólnie tak. Rowery nowe to nie jest dobry pomysł na elektryfikację. I odniosę się konkretnie do tego, że materiał, nowe rowery mają gięte ramy, które mają mniejszą wytrzymałość, są odchudzone ścianki, te rowery są dużo słabsze, więc ogólnie rower klasy tych, co ja wam pokazuję, stare rowery, które są powiedzmy 10, 20-letnie, 5-letnie, różnie, na firmowych zawieszeniach potrafią te zawieszenia stare znieść naprawdę skakanie, tyranie tego i to chodzi bez większych luzów, to się nadaje do regeneracji, są do tych amortyzatorów części, to jest naprawdę fajne, bo jeżeli kupicie nowy rower, dacie za nowego fulla z 15 kafli. Jeżeli kupicie nowy rower na przykład klasy Hardtail, to nie będziecie mieli komfortu i dacie za ten rower 3 koła. I nadal będziecie mieli Santora z przodu, z tyłu będzie sztywno. Tu macie rower dobry, używany, który myślę, że jak wrzucicie tego tysiaka, to będziecie mieli koszt mniej więcej nowego roweru, a macie rower, który jest dużo lepszej klasy. Te po prostu ten Santor, jak kupicie XR-a czy coś, to po 2 miesiącach z takim silnikiem to ma luz taki, że to jest do wymiany. I dalej stoicie za półtora kafla, nowy amortyzator trzeba kupić. A tu macie rower używany z dobrym markowym zawieszeniem, który wam się nie zniszczy tak szybko, będzie to chodzić, więc to jest bardzo ważne w tych rowerach do elektryfikacji. Na przykład w takim Cubie macie tutaj Manitou, tak? Macie tego RockShoxa, to nie dostaje luzu, tu są panewki. W XR-ach są plastikowe ślizgi, a tu są panewki mosiężne, więc to jest no jakość plastik, a mosiądz, no wiecie, troszeczkę inny, tak? Generalnie zupełnie to inaczej wygląda, znaczy tam są ślizgi po prostu metalowe, nie wiem czy akurat w tym mosiężne, aczkolwiek są dużo lepszej jakości. No i cóż tu jeszcze mamy dla tego klienta? Nic.
Nic nie mamy więcej. Generalnie to mam nadzieję, że się klient nie obrazi, że wykorzystałem trochę jego danych do nakręcenia filmu. Zaraz muszę napisać, czy mogę sobie te linki od niego wziąć, które mu podesłałem, bo w sumie tam jest jego imię, jakieś dane na Facebooku newralgiczne, więc musi być RODO, musi być zgoda. Ta zgoda musi być nagrana. Tego Gianta wam pokazywałem. Nie tak, na 29. Dobra. Słuchajcie, co jest jeszcze fajnego, bo na Marketplace ostatnio się trochę rowerów pokazuje i na przykład mamy takie propozycje jak Kona Stinky, która jest dostępna w Polsce, którą rzadko, rzadko to widać i to jest za 2000 rower do kupienia, ta Kona Stinky na długim damperze, rama 19, więc to jest do kupienia, słuchajcie, czy tam 18 rama, ale to jest do kupienia w Polsce za dwójkę, kumajcie, więc to jest zarąbisty wahacz. Ogólnie trzeba to kupić, póki stoi, bo jak już nie będzie stało, to się nie kupi. A druga taka trafi się najszybciej za pół roku. Duży, fajny wahacz z dużą ramą, więc to jest mięciutki rower, to jest do elektryfikacji, zarąbiste. Ogólnie można to kupować. Co tu jeszcze mamy fajnego z tych kon? No tu jest jakaś kona, coilerka chyba była, taka nie za duża rama, ale to jest jakaś 17, też trochę z tego trójkąta wygospodarujecie. Też mięciutki rower, ale tamta Stinky jest bezkonkurencyjna, nie? Ona bije na głowę wszystko, co dzisiaj znalazłem. Jeżeli wielkość komuś podpasuje, to jest spoko rowerek. Tu jest następna kona, która też jest do kupienia za 3300. Ona jest fizycznie w Polsce, można ją kupić. I ma też ten wahacz fajny. To jest akurat DAWK, no taki najgorszy model z tego, ale to jest. I to ogólnie na marketplace znajdziecie sobie. Generalnie, dobra, słuchajcie, spadam do pracy, bo mnie klienci zamordują. A dzisiaj mamy kupę roboty, bo musimy zrobić baterię klientowi. Trzeba zrobić taką na 100 A na VTC 5A, potem drugi akumulator wychodzi, regeneracja do jakiegoś tam holenderskiego roweru. Wychodzą bidony do panów tutaj z silnych rowerów, także tam chyba z 4 czy 5 sztuk, więc ogólnie to no, mamy pełne ręce roboty. Dodatkowo jest jeszcze zamówiony pakiet w trójkąt, drugi pakiet w trójkąt i 3 rowery mamy, 2 Gianty do elektryfikacji, jeden zielony teraz przyjechał do nas, więc pełne ręce roboty, słuchajcie, działamy. A wy kupujcie te rowery, póki są, i podsyłajcie najlepiej do nas na elektryfikację, bo robimy też rowery kompleksowo, czyli możemy wam na przykład zamontować silnik MXUSa 6T, bidon albo skrzynkę. Skrzynki raczej na posezonie, więc to już są projekty bardziej na zimę do rozgrzewania, aczkolwiek podsyłajcie, bo warto na razie takim rowerem pocieszcie się jeszcze przez końcówkę sezonu bez tej elektryfikacji, no bo już terminy wiadomo, że są na wrzesień, październik bardziej. Jeżeli chodzi o projekty, bardziej nawet na listopad, natomiast te zwykłe rowery, do których bidon wchodzi, to my jesteśmy w stanie na tym MXUSie 6T zrobić w przeciągu tam powiedzmy 3 tygodni, miesiąca są kolejki, więc nadal na jesień jeszcze się pocieszycie. No szczególnie tą koną, jaką ktoś wyrwie, to jestem ciekawy, kto ją wyrwie.
I generalnie to warto by było tą Konę kupić. To tyle. Trzymajcie się. Oczywiście zapraszam do sklepu mgvolt.pl, gdzie znajdziecie ładowarki, akumulatory bidonowe, manetki lewo, prawo stronne, czujniki pas na Hallotecha, czujniki kwas na kwadrat. Generalnie znajdziecie obudowy na mniejsze sterowniki, znajdziecie również obudowy do akumulatorów na bidonówki na 65, na 91 ogniw. Znajdziecie bardzo dużo BMS-ów, różnych takich przydatnych rzeczy do elektryfikacji. Znajdziecie bardzo wysokiej jakości blokady, które są palone tutaj u nas laserowo, także one są z pomniejszonym luzem na ośki. Bardzo dużo fajnych rzeczy. Mamy izolatory teraz nowości na ogniwa 21700, te ceramiczne z włókna szklanego. Mamy izolatory na 18650, także jest dużo fajnych części, które można u nas nabyć. Mamy bardzo wygodne gripy na kierownicę, też za 3,5 dyszki, które są skręcane na śruby i blokowane na kierownicy, także te gripy naprawdę robią fajną robotę. Słuchajcie, zapraszam do nas i powoli no coraz więcej tych rowerów od nas wychodzi, także klienci są, myślę, że coraz bardziej zadowoleni. Staramy się tutaj każdego usatysfakcjonować, staramy się doradzić co do tych rowerów. Ogólnie jeszcze co do ram. Zasada jest taka, jak macie 1,70 m, to 19 powinna być dla Was już dobra w fullach. Bierzemy największą ramę pod akumulator, więc generalnie no, musi ona być troszeczkę większa niż taki rower zwykły. Pod 1,80 m można brać rower 21, 21,5, 22 cale. Pod 1,90 m można brać nawet rowery tam 23, 24 cale, tak? Tutaj im większy trójkąt, tym więcej baterii wejdzie, tym będzie więcej miejsca, więc spokojnie możecie te rowery brać trochę większe, tak? Jak ktoś ma 1,70 m i weźmie sobie rower 18,5, 19 cali, na pewno się będzie cieszył, mimo że w sklepie tam mu będą pewnie 17 czy 16 polecać. Słuchajcie, bierzcie te rowery z większym trójkątem i działajcie. Ta Kona myślę, że może być bardzo fajnym projektem, jakby ktoś ją kupił i do nas podesłał, jeżeli ona jest jeszcze dostępna, to na zimę można zrobić skrzynkę, nawet dwurzędową, w zasadzie MXUSa 3K Turbo, Sabvotona 72080. Macie sprzęt, który wygląda jak rower, nie Falcon, a jeździ podobnie do Falcona, bo umówmy się, jak damy w tą ramę 6,5 kW, to przy tej masie tak lekkiego roweru mamy praktycznie przyspieszenie Falcona i przód się podnosi. Co prawda nie do 100 na godzinę, tylko do 60, no bo później już trochę strach takiej mocy, takiego momentu pchać w tą ramę, natomiast one spokojnie z MXUSem 3K Turbo chodzą i to było wielokrotnie sprawdzane, jak są dobre blokady i te ramy są wzmocnione i generalnie jeździmy na tyle mądrze, żeby nie upadać krzywo tym kołem z nierówności, to ta rama wytrzymuje. Ona jest naprawdę bardzo fajna, nie jest wcale gorsza od jakichś ram takich tańszych. Słuchajcie, nie przedłużam tego odcinka, trzymajcie się i do zobaczenia, cześć, na razie. Do usłyszenia w firmie i do zobaczenia w firmie MG VOLT. Siema!